Witam, witam serdecznie, z tej strony Spokojny Człowiek, to jest Far Cry, proszę Państwa, kolejny odcinek Zamrażarka. Kontynuujemy tą misję, no i cóż, zaczynamy. Ostatnio nie grałem w tą grę, nie grałem w żadną yy, grę, w ogóle nie ma bardzo dużo rzeczy na głowie i teraz się zastanawiam, czy to jest dobry save.
Elitarne oddziały Kriegera zablokowały drogę do
Widzisz coś?
Ale tak, dobry save.
drzwi, zapobiegł wchodzeniu klientów.
Yy, nie grałem w żadną grę, muszę wam powiedzieć, tak zdradzić wam, że nie mam czasu. Nie mam czasu, tutaj zaczynamy standardowo. Save, gamet, niech będzie... Aj, źle wpisałem, źle wpisałem, na początek błędy, trochę się stresuję, ale... Ajejejej, niech to będzie standardowe. Zaczynamy tutaj, będzie bardzo niebezpiecznie.
Znajdź drogę do pomieszczenia ochrony, żeby otworzyć drzwi.
Kurerny świat, o, jeden padnie. Mam nadzieję, że się...
Chcesz więcej? Proszę bardzo.
Tak, chcę. To,
Co? Bolało?
o kurwa, co tam się dzieje?
To koniec dla ciebie, koleś.
To koniec dla ciebie, koleś.
Mam tu kulę z twoim imieniem.
Gdzie ta szmata jest?
Chcesz więcej?
Ho!
Wszystko w porządku?
Zajebali się chyba wszyscy. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, co się tam wyprawia. Dobra, włączmy sobie. Kurwa, ja się tu boję, naprawdę. Ta gra. Ha, ha. Czy te skurwysyny są? Dobra. Czy, czy ich będzie widać? Kurwa, oni są tak dobrzy w tym. Jeden padł, jedna szmata padła, zapiszmy, to jest sukces. Będę często zapisywał. Niektórzy się tam y, doczepiają, że ja to kombinuję z tym zapisywaniem, ale niestety to jest bardzo ciężko, szmato głupia! Padła! Padła? A, a, a! Jestem zarąbisty, ale to nie koniec. Skąd ja wyszedłem? Stąd. To, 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 ta muzyka mnie przeraża, ta gra mnie przeraża. Ta misja mnie przeraża. Ale odzyskujemy pancerz? Czym się zdawało? Nie, pancerz. Nie ma czegoś takiego jak pancerz teraz w tej grze. Nie ma czegoś takiego jak pancerz! Gdzie? Po co? Na cholerę ci pancerz. A mama kamiz... A jest apteczka. Jest granaty, ale my mamy chyba full. Powiem wam, że ta misja jest naprawdę przeraźliwa. Cholera jasna. Cholera jasna, co tu jest? Jak tu można stąd wyjść? I latarka się kończy, to jest też wkurzające. Wkurzające, powiem wam, nie grałem dawno w żadną grę. Wyobrażacie sobie to, żeby spokojny człowiek, spokojny człowiek. I może wyłączmy na razie.
O cholera. Nie grał w żadną, konkretnie żadną, ale naprawdę żadną grę. Dobra. O kuźwa, tutaj trzeba wejść. Co tu się kurde dzieje?
Co to do cholery było?
O kurwa. O kurwa! O kurwa! Jedna. Szybko. O kurwa, tutaj się będzie działo. Co to do cholery było? Dobra, zapiszmy jeszcze raz. Boję się, boję się tej gry naprawdę, tej misji. Skąd? Tam jest szmata, dobra, chodź. Uspokoiłem dziadostwo.
Gdzie poszedłeś?
Gdzie poszedłeś? Gdzie poszedłeś? Mogłeś stąd wyjść? Nienawidzę tych głosów. Dobra, ale cóż, wchodzimy. A, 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 a! Błyskawica! No może nie tak, a błyskawica, ale dobrze. Zdobywamy... O, ho, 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 ho! Trochę amunicji. Zastanawiam się, co tutaj jest. O! Nie było mnie tutaj. Kurwa mać. Straszne rzeczy są tutaj, naprawdę. Dobra. Coś tu trzeba zrobić, tylko już nie pamiętam co. Chyba na drugą stronę przejść. Co tu się dzieje? O, marnuję amunicję, kurwa, mam sześćdziesiąt kulek, a tutaj niewidoczne smarkacze potrafią być, z tego co ja pamiętam. Kurwa, tu nikogo nie ma. Tu nikogo nie ma. Ale tu już są! To kurwa, wyobraźcie sobie, że w dwóch miejscach są. Popatrzcie! Chodź, to ma to. Kurwa, zdechłem. Tak jest. To jest, jest ich aż trzech. Nie jeden, nie dwóch, a trzech. Tak sobie zabijmy. Bez kurwy syny. Jeden. Dwa. Chodź tu! Ha, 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 ha. Jeszcze żyjesz?
Kurwa, przeładuj, przeładuj! Jest! Udało się? Zabiłem was trzech? O kurwa, naprawdę oni są najgroźniejsi w tej grze. Szczerze mówię. Nie żartuję. trzydzieści kulek. Matko jedyna. trzydzieści kulek w Far Cry'u. Dobra, tu są jakieś drzwi. Na razie. Co to jest, się stało tutaj? Nic. Zobaczymy, czy przebiegnę czy tą parę. Przebiegnę, dobra. O kurwa! O kurwa! Piszmy. I się skończyła amunicja. Teraz pięknie się zacznie, kurwa. No a Jackhammerze na, na szczęście jest. Dobra. Zobaczmy, czy coś tutaj pływa. Nie, to są tutaj... Dobra, idziemy tędy. Jest zapisywanie. O kurwa! Matko, co tam się dzieje? Co tam się dzieje? Dobra. Zapiszmy, to jest progres, jest progres, ale to nie koniec zabawy, niestety. Z tego, co, co ja wiem. A na co ja tutaj zatrzymałem się, dobra. Czy tutaj będą gnoje stały? Wszyscy? Wszyscy? Taki byłem zajebisty teraz?
Teraz cię podskoczysz mi.
Kurwa, jeszcze jeden! Ja pierdolę, wyskoczyłem. Dobra. Pa, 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 pa. Trochę amunicji. I kurwa parę kamizelek, których... Dobra, nie ma za wiele. Co to jest? Co mamy za broń? Nie wiem w sumie nawet. O, tutaj trochę mam. O, kurwa.
Mam nadzieję, że to był ostatni przełącznik.
Dobra, idziemy tam jeszcze wprost, zobaczymy, co tam dalej. Nie ma amunicji, to jest... Zaczyna się robić groza. Kurwa, powiem wam, że... Okej, z powrotem jesteśmy tu, gdzie byłem wcześniej. No i wracamy znowu do... O kurwa. O kurwa, niewidzialny skurwysyn jeden. Jeden. Chuj wie. Przepraszam za wulgaryzmy. Ja jestem... Przejdę tędyk. Kurwa, dwa! Dwa! Ja pierdolę, co, coś mnie zajebało, ale chyba jeszcze... Nie wiem. Tym, tym skokiem mnie zajebało. Dobra, dobra, jakoś sobie poradzimy. Oj. Zastanawiam się, czy po lewej ktoś jest.
Kurwa, trzeba tak zrobić, żeby ich zajebać jednym tym. Mam chyba granatników tym. Trzeba coś mocniejszego w takim razie. O, dobra, przełączmy na to. To jest chyba lepsza broń. Weźmy to jeszcze, dobra. Jebniemy tym. Jebniemy tym i od razu pierdolniemy, kurwa. We... Kurwa, nie. Trzeba chyba od razu strzelać z tego pieprzonego tego. Ale dobra, jest, jest progres. Jest, powoli idziemy do końca misji. Ja mam tutaj z pięćdziesiąt kul. Ale tu jeszcze jest dużo, dobra, może się... Kurwa, padaj, padaj, szmato, padaj! Chodź tutaj. Padła! Mogłem to tak wykonać w sumie. Ale czasami nie myślę. O kurwa, znowu nie mam amunicji. Dobra, idziemy to. Mam nadzieję, że na razie niewidocznych szmoli nie będzie. Przynajmniej tutaj. Jest winda. O, jeszcze winda jest. Ale jest trochę życia i jest trochę apteczki jakieś, kurwa, niewidzialne, niewidzialne drzwi się na chwilę zrobiły. A! Yy, wróciłem, wróciłem, wrócił mi humor, nie wrócił mi humor, bo nie mam, nie mam nic w sumie. Ale jest mały progres. Yy, teraz będzie powoli, powoli zbliżamy się do końca misji. Zapisałem kolejne. Zobaczcie, jak ciemno, prawie jak w Doomie trzecim. Gdzie to cholerne ruszenie jest? Ale to się nie koniec, dobra. Bosko! Bosko! Nie było dawno Far Cry'a. Zobaczcie sobie, nie grałem dawno w żadną grę, nie mam czasu na nic. Nagranie też konkretnie nie. Chciałem wam to rzucić. Następny odcinek będzie za jakieś dwa, trzy dni, może cztery. Prawdopodobnie z Far Cry'a, bo na razie mam tylko Far Cry'a.
Tam jest!
Tam jest! Kurwa, dobra.
To koniec dla ciebie, koleś.
Aha, to ty gruby? Tak, jeszcze gruby, gruby cwel jest. Kurwa, aha, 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 dobrze. Dobra, w takim razie jest zarąbiście. Nie no, trzeba chyba będzie uciekać. Wie, ja wiem, co tu trzeba zrobić w takim razie. Idź do ostatniej, znajdź pozycję wale. No, było świetnie, powiem wam. Powiem wam, że nie, nie będę narzekał. Nie wiem, czy teraz to wszystko się ładnie nagra. Mam taką nadzieję. Dobra. Tam! Spierdalamy.
Znalazłem go!
Znalazłem go. Gdzie ja idę? Tu, tu jest gdzieś woda? Jest tu wyjście gdzieś? Może się tutaj skitramy, co? Niech się może wybiją. Ja się tutaj poczekam, zobaczymy, zapiszemy, a jak nie, to cofniemy się o jeden save. Kurwa, co to się dzieje? Zobaczcie sami, co tu się dzieje, zobaczcie sami. A oni wiedzą, że ja tu jestem. Nie mam amunicji, żeby ich zabić. Mam do cholernej tej. G trzydzieści sześć amunicji, dobra. Właśnie wybili. Przypuszczam, że wybili tych kurwa strzelców. Rozpierdalamy. Nie wiem, czy tutaj dobry. Wiem, że można ich zatopić. I nawet trzeba to zrobić.
Oje, zapisywanie kolejne.
Słyszałeś coś?
Kurwa!
Co jest?
Polne chuje. Jeszcze jest jeden! O kurwa. O, ale chyba przeskoczyłem parę e, elementów, z czego jestem zarą. Tam był Jackhammer? Wziąłem go. Idziemy do przodu. Wziąłem pełno amunicji. Chyba do G trzydzieści sześć. Nie będę się wracał, nie będę się wracał, bo to nie ma sensu.
Nie podskoczysz mi!
Co tu się stało?
Kurwa, zajebisty jestem. Zajebisty jestem. W tym momencie byłem zajebisty. Tylko nie wiem, czy tam z przodu też nie wyleci, ale i tak jest lepiej niż nic.
Chcesz więcej? Proszę bardzo.
Kurwa, przerażajmy te głosy, naprawdę. Z dupy te głosy są.
Depczę cię w ziemię!
Chuj wam w dupę, kurwa.
Wdepczę cię w ziemię.
Gdzieś jest wyjście, kurwa, tylko gdzie?
To koniec dla ciebie. Rozwalę cię na kawałki.
Na pewno. Kurwa! Ja pierdolę! O, panie! Nie, muszę ich chyba pozabijać wszystkich, bo ja to nie, nie wytrzymam psychicznie.
Idę po ciebie.
Dobra, poradzimy sobie jakoś. Pierdalaj się, kurwa!
Skopię ci.
Dobra, zapiszmy. Może jakoś sobie poradzimy w tej misji, ale... Będzie to cholernie, tru... cholernie trudne, dobra. Kurwa, i... Już jeszcze jest, nie, oni też są wkurwiający, naprawdę. Są wkurwiający, ale ten kurwa jak wyleciał, ten skurwysyn wielki, to myślałem, że zawału dostanę, naprawdę.
Będziesz żałował, że jeszcze żyjesz.
Tutaj ten kurwa stoi kretyn, dobra.
Poddaj się, koleś.
Dobra, spierdalaj się. Dobra. Nie, nie, nie da rady, to, to jest skurwysyn, dobra. Nie umiesz tak napierdalać, dobra. Kurwa, nie przeżyję tego. Przydajmy może dwa do tyłu, tylko zastanawiam się, co tu można zrobić. Co tu można kombinować, ludzie.
Rozwalę cię na kawałki.
Okej. Co zrobiłem, tylko nie wiem, nie wiem co.
Zdychaj, gości.
Aha, jestem tutaj. A, ja jestem tutaj dopiero. A dobra, bo ja się cofnąłem, dobra, chuj. Okej. A teraz wcześniej tego nie przyłączyłem ewidentnie.
Tam jest! Zabiję cię! Co jest?
Już jesteś martwy, dobra, teraz chwilę spokoju.
Już po tobie.
Teraz co tu zrobić? Co tu zrobić? Zapiszemy ładnie. Zobaczymy, czy... Bo ja wiem, że to już jest niedaleko koniec. Już, już ta misja naprawdę jest długa. Ale bez przesady, dobra.
Kurwa, patrzcie, jakie to wy... wytrzymałe gówno jeszcze. Jedna padła stamtąd, dobra, jedna padła. Chcę, chciałbym was pozabijać wszystkich. Co będzie cholernie ciężkie. Padła ta, dobra, padła tutaj, jeszcze trochę życia. Zobaczmy. No chodź tutaj, dobra, biegniemy, tutaj trzeba biegać lepiej. Bie... Z tego co ja pamiętam, tutaj gdzieś można chyba ich zatopić, tylko już nie pamiętam teraz gdzie. Są te kurwa nie... skoczki. A, a powiem szczerze, wolę tych skoczków, bo są moim zdaniem, no groźni są, trzeba przyznać, ale nie są yy, tak straszni. Dobra. Wychodź tutaj skurwielu. Dobra. Chciałbym ich zlikwidować. I są przede wszystkim wytrzymali. Dobra, nie mam... Yy, o, tu mam amunicji. Ale te, yy, niestety. Kamizela. Kurwa, są skoczki, to są... Dobra. Jeden padł, dobra, świetnie, padła świnia. Taktyczne rozegranie, nie wiem czy to w tym odcinku skończyło, to już chyba już dosyć długo trwa. Jeszcze będę musiał tych kurwa wielkich kutasów zajebać tam. Tak mi się to zdaje. Ile was zostało? Dwóch? Trzech? Gdzie ty jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Skocz mi tutaj, byś mi skoczył przed łeb. A masz, kurwa. Zastanawiam się to. Tam nie, nie, czy jest tam jakiś przełącznik? Przy, przydałoby się na pewno. Chodź tu, szmato głupia, chodź tu. Kurwa, dostaję tyle. Jesteś już martwy! A kurwa no. Ja pierdolę, jak żaba, jak żaba. Pyk, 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 dobra. Czy to? Idziemy dalej, idziemy dalej, tylko stąd przyjdziemy. Tylko mam nadzieję, że ta się nie wystraszy jakoś. Jesteś już martwy, frajerze. O kurwa. Pozbyłem się go, jednego się pozbyłem. Gdzie jest drugi? Gdzie jest drugi? Większości się pozbyłem. Kamizelki są, to też jest plus. Weźmy ją może. Tu chyba gdzieś było. Ale na pojebani są, kurwa. Pierdolę to idę, kurwa, wyłączyć. Włączyć muszę wodę przede wszystkim. O to chodzi, tylko już nie pamiętam gdzie to jest. Nie no, nie chciałem tu schodzić. Kurwa, zauważył mnie. Kurwa. Pierdalaj, pierdalaj, już mi zmarnowałeś kamizelkę. Dobra, kretynie głupi, kurwa. Powalczymy to inaczej, dobra. Padła? Wytrzymały, kurwa, jak skurwysyn. Dobra.
Dziwko głupia. Pada. Wszyscy? Nie mówcie mi, że wszyscy. Znaczy, ja bym chciał, żeby wszyscy. Te. Chyba tak. Dobra, zejdziemy tam. Najpierw załatwimy tamtych jeszcze. Jeszcze muszę załatwić tamtych, bo będą mnie dręczyć, będą mnie psychicznie dręczyć, że oni tu mogą przyjść albo coś. Ja się wtedy posikam. Aha, nie, nie, no posikam się. Chcielibyście, żebym się posikał. Na szczęście. Kurwa, tędy przychodziłem? Tak, tędy przychodziłem. Tych dwóch kretynów tam jeszcze jest. Co najmniej dwóch. Ale już jest większość misji za mną. Zastanawiam się, czy tutaj zejść. Gdzie to jest skurwysyn? Dobra, chodź, skurwysyn jeden. Jeden padł. I to był jeden? Czy to był jeden, panowie i panie? Wydawało mi się, że dwóch. Zapiszemy sobie jeszcze raz. No i co? Nie przydałoby się zapisy teraz. Jakbym kurwa miał to przechodzić, to chyba bym zwariował. Przeszedłem raz na trzecim poziomie. Nie wiem, co tam jest na dole. Zresztą zejdziemy sobie, to obszaję. Chyba można ich potopić było. Kurwa, zajebiście! Brak życia, chociaż tam była apteczka, można było to potem wykorzystać, ale dobra. Nie mogę tracić życia. Zejdziemy tu i zejdziemy tam. Trzeba jeszcze chyba w jedno miejsce przejść, ale koniec tej misji się zbliża. Dużymi krokami. Dzisiaj dużo zrobiłem. Co to jest?
Utknąłem tu, Doyle. Jakieś pomysły?
Droga do Val wygląda na odciętą. Radzę znaleźć sposób, by zalać pomieszczenie zbiorników mutagenem i spróbować przepłynąć do następnej sekcji.
Aha. Okej, to jest to.
Załatwione.
Aha.
Dzięki za radę, Doyle.
To jest to. Kurwa kumam. Czy to będzie koniec misji? No zobaczymy. Ja już nie pamiętam trochę tego. O, dawaj, dawaj, Doyle. Płyń, kurwa, po życia. Kurwa, jak na ratunek. To jest... Dobra, aha, przypłynąłem. Okej. Okej, panowie. Ale co teraz? Okej. Idziemy, dobra, tędy się chyba da wejść. Ale melodia. No, i to powie, że to nie jest horror. Ale dobra, powiem wam, yy, idź do, do, do pozycji Valerie, dobra. Idziemy tędyk. Tu chyba wszystkich potopiło. Mam nadzieję, że to jest dobrze. O kurwa!
Nie, to przy, przyjebał pewnie. Kurwa, zdechłem, ale dobra. Wiem, wiem co trzeba robić, jesteśmy bardzo blisko końca misji. Dosłownie to jest sam, sam urywek yy, praktycznie końc, kończący zaraz tą misję cholerną. Yy, no, bardzo blisko jesteśmy przede wszystkim. To jest sukces ogromny. Dobra, tutaj sobie od razu zapiszę, nie wiem ile tych gnoi będzie. Nie wiem, czy niewidzialnych już chyba nie będzie. I powiem wam szczerze, przeżyliśmy chyba największy horror w tej grze. Tak muszę wam trochę zespoilerować. Czasami to robię. Gdzie jest? Tam je! Dobra, chodź tutaj. Trzecią jest daleko, ale te, te rakietnice mnie dosyć bardzo martwią. O, ładnie chyba przypierdolił. Kurwa, teraz sobie też przyjebałem, dobra. Dostał, dostał. Dostał? O kurwa, nie dostałem. Kurwa, nie da rady tak. Mam, mam, czy mam Jackhammera? To jest, to jest pytanie, jak nie, to będę musiał to wczytać. Yy... Nie ma Jackhammera. Mam snajperkę, ale snajperka nie jest mi do czego przydatna. Dobra. Jesteśmy tak. Spróbujemy tak.
Łapać go!
Uhu! Zabijecie, skurwysyny, nie ma chuja. Czy, ale nie, boję się, że cię wypierdolę więcej amunicji, a ta, a ta szmata będzie stała. O kurwa, w nogi przyjebał, a to jest kretyn. Padła! Pięknie, tylko że ja mam połowę życia. Już tu jest? Kurwa. Widzicie, to jest naprawdę przeraźliwa gra. Chyba tak. O kurwa! Pierdalaj! Że to się kurwa nie potopi. O kurwa! Kurwa mać! Ale jesteśmy blisko, blisko! Centymetry mnie dzielą od końca gry. Znaczy końca misji, nie gry. Oj, tu szmato głupia. Jedna, dobra, jedna padła. Zapisujemy. Wiem, że to jest takie trochę granie na nosie wam, ale... Kurwa! Jak blisko! O tu szmato. Przejebane, przejebane masz! Przejebane masz. Szczęście, że ja nie, że ja to przeżyłem. Kurwa, epilepsji dostanę zaraz. Spierdalamy stąd. Coś wyskoczy? Chyba nie. Czyżbym doszedł do końca? Aha.
Chodźcie tu, sukinsyny. Chcecie jeszcze?
Wal!
O kurwa, tutaj ty, ty gnoi tutaj jest, dobra. Yy, skończymy tą misję. Nie ma chuja.
Jak to przejść? Kurwa, ile tych gnoi będzie teraz? X, dobra, X, sześćdziesiąt kulek. Tutaj jest mało, wszystko na wyciągnięcie ręki.
Chodźcie tu, sukinsyny. Chcecie jeszcze?
Wal!
O kurwa, chodź tutaj, trzyma to, chodź tutaj. O. O, bałaś. Mam nadzieję, że... Kurwa, a, bo ona ginie teraz, tak. Tak. Czy ktoś mnie zabił? Co się, co się zaczęło w ogóle? Dobra, zobaczymy.
Chodźcie tu, sukinsyny. Chcecie jeszcze?
O kurwa, drzewo, nie drzewo, tylko... Drzewo, kurwa, tutaj drzewa nie ma żadnego, spokojny. Kurwa, teraz nie, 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 błagam. Koniec! Koniec!
Wieści. Próbowałem wezwać pomoc z zewnątrz, by nas stamtąd zabrano, ale jest pewien kłopot.
Co jest, Harland?
Krieger ustawił pole elektromagnetyczne blokujące transmisję na zewnątrz. Jesteśmy zagłuszani.
Będziemy musieli je wyłączyć.
Zabiorę was wkrótce. Co więcej, powinno mi się udać dostarczenie was do źródła pola. W pokoju znajduje się boczne wyjście, a ja jestem w jachcie na zewnątrz.
To powinno nas doprowadzić do głównego obozu Kriegera. Może uda mi się tam rozejrzeć i znaleźć sposób na jego zamknięcie.
Róbcie co chcecie, ale wieje, jak tylko dostaniemy sygnał do ucieczki. Nawet mi za to wszystko nie płacą.
Ha, ha. Dobra, panowie i panie, ladies and gentlemen, kończymy to. Sześć! Bo następna misja już w następnym odcinku.